Mamy na rysunku wykres funkcji f. Tą funkcję przekształcamy w symetrii względem osi x. To znaczy, że każdy punkt należący do wykresu funkcji f musimy przenieść na drugą stronę osi x. Ten punkt przenosimy tutaj, ten tutaj, ten tutaj, ten tu i ten na koniec tutaj. No i rysujemy funkcję g. Następnie wyznaczmy zbiór wartości tej funkcji, może funkcji f, o, nie tej, tylko konkretnej funkcji f. Widzimy, że ta funkcja przyjmuje wartość najmniejszą w y równym minus 2, natomiast największą w y równym 4. Jeśli chodzi o funkcję g, to tutaj jest na odwrót. Najmniejszą mamy wartość w minus 4, a największą w plus dwójce.